Połączenie FPS-a z MMO z podzielonym na instancje dobrze wykreowanym uniwersum postapokaliptycznego wszechświata zapowiadało się naprawdę świetnie. Ponadto wszystkim zająć się mieli zasłużeni twórcy marki Halo, posiadający prawie nieograniczony budżet. Nic dziwnego więc, że oczekiwania graczy były naprawdę ogromne. Co z tego pozostało? Nazywam się Kacper Król z redakcji PS4life.pl i zapraszam Was do wysłuchania recenzji gry Destiny.
And become legend.
Gry z gatunku Massively Multiplayer Online rzadko zachwycały spójną i interesującą fabułą. Zwykle oferowały jedynie tło, które miało usprawiedliwiać wędrówki od jednego do drugiego NPC. Destiny stara się pokazać, jak bardzo prawdziwa jest jej opowieść. Gracz jest ciągle zasypywany strzępkami historii i dziwnymi nazwami własnymi. Całość sprawia, że po każdej misji jesteśmy coraz bardziej zagubieni. Wydaje mi się, że nawet nasz protagonista nie do końca wie, co się wokół niego dzieje. Fabuła jest liniowa, nudna, pozbawiona jakichkolwiek interesujących zwrotów akcji czy epickich wydarzeń. Ciężko przywiązać się do bezimiennego bohatera, a jedyną charyzmatyczną postacią, która się rzuca w oczy, jest Ghost. Czy to nie dziwne, że tak rozbudowanym uniwersum najwięcej do powiedzenia ma latający dron? Z drugiej strony ogromne wrażenie robią dialogi, które odegrane są perfekcyjnie. Co prawda, rola naszego przewodnika nie jest szczytem umiejętności Petera Dinklage, ale zdecydowanie wybija się ponad przeciętność. Zabawę zaczynamy jako świeżo wskrzeszony strażnik, który musi uciec z niebezpiecznych rosyjskich terenów do jedynego bezpiecznego miejsca na ziemi – wieży. Ów wieża jest to miasto, które zostało zbudowane pod tajemniczym statkiem o nazwie Podróżnik, który wieki wcześniej przyleciał do Ziemi i to właśnie dzięki niemu ludzkość żyła długo i szczęśliwie, a postęp technologiczny był szybszy niż kiedykolwiek. Niestety, Podróżnik ma śmiertelnego wroga, inny statek kosmiczny, Ciemność, który po latach w końcu go odnalazł i doprowadził do upadku. Już sam wstęp zalatuje ogranymi do granic możliwości schematami. Nie jest to jednak koniec używania znanych archetypów i klisz. Najbardziej widoczne jest to w samych bohaterach. Nasz protagonista to typowy komandos, którego jedynym zadaniem jest parcie naprzód, zabijanie kolejnych hord wrogów i słuchanie rozkazów mądrzejszych od niego. Ghost odgrywa rolę wszechwiedzącego pomocnika. Jest również tajemnicza postać, o której nic nie wiadomo, a która okazuje się być najlepszym sprzymierzeńcem. Powiem krótko, jeśli zastanawiacie się nad kupnem tej gry, aby przejść fabułę i odłożyć pudełko na półkę, to możecie być zawiedzeni.
W Destiny pokierujemy losami strażnika, który przypadkowo został wybrany spośród całego tłumu jego podobnych osób. Tylko my możemy uwolnić wszechświat od ciemności i tak dalej, i tak dalej, a co zwykle. Przyjemnym zaskoczeniem jednak był bardzo fajny kreator postaci. Nie jest on może zbyt rozbudowany, jednak każdy element jest ładny i pasuje do całości, więc jest w czym wybierać. Na samym początku musimy zdecydować się, którą klasą zagramy. Niestety wybór jest ograniczony. Odznaczającą się siłą pancerza i wytrzymałością Tytan, władający magią Warlock oraz zwinny i szybki Hunter. Kolejnym wyborem jest rasa postaci, którą chcemy zagrać. Są to Awokeni, Ludzie i Exo. W tym wypadku wybranie którejkolwiek z nich nie ma żadnego wpływu na rozgrywkę czy fabułę. Jest to jedynie kosmetyczna zmiana. Niezależnie od klasy nasz arsenał będzie składał się z trzech broni, o których wspomnę później. Mowa o granacie, uderzenia z bliska oraz super umiejętności. Każdy z tych elementów może być modyfikowany przez nas w dowolnym momencie. Jednak pula możliwych do wyboru perków zwiększa się wraz ze wzrostem doświadczenia. Ponadto na 15 poziomie mamy możliwość odblokowania subklasy, która dostarczy całkowicie nowego zestawu umiejętności. Uzbrojenie naszego strażnika można podzielić na trzy bronie, w zależności od typu amunicji, których używają. Podstawowa to najczęściej karabin szturmowy lub wyborowy, który charakteryzuje się niskimi obrażeniami, lecz dużą częstotliwością wystrzałów. Broń poboczna to najczęściej shotguny i różnorakie snajperki, a do ciężkich należą wyrzutnie rakiet oraz duże karabiny maszynowe. Każdy rodzaj sprawdza się w walce z innymi przeciwnikami, a ponadto niektóre bronie posiadają jeden z trzech żywiołów, które odpowiadają żywiołowym tarczom silniejszych przeciwników. Jeśli przykładowo użyjemy ognistej broni przeciwko ognistej tarczy, to zostanie ona natychmiastowo zniszczona. Wprowadza to minimalny element taktyki, której zdecydowanie brakuje w Destiny. Model rozgrywki można najłatwiej porównać do bardzo udanej fuzji Diablo i Borderlands. Z legendarnego hack and slasha zaczerpnięto instancje, rozwój postaci i kilka mniejszych rozwiązań, a reszta to strzelanie na dużych, względnie otwartych terenach i zbieranie masy ekwipunku. Model strzelania jest zręcznościowy, a dodany auto-aim jest delikatny i jest dobrym wspomagaczem dla początkujących. Pierwszym rodzajem misji są lekko fabularyzowane i oskryptowane zadania, które prawie zawsze polegają na tym samym. Idź, zabij, przytrzymaj kwadrat, aby gość zrobił to, co do niego należy, ewentualnie zabij jakiegoś bossa. Na każdej z planet możemy również wziąć udział w trzyosobowym strajku, który wymaga już większego zaangażowania i zawsze kończy się bardzo wytrzymałym bossem.
Oprócz tego istnieje możliwość wspólnego spacerku po wybranej planecie, podczas którego możemy wykonywać proste i nużące zadania poboczne, zbierać minerały i liczyć na okazjonalne losowe eventy. Jak każda gra z tego gatunku, tak i Destiny kładzie duży nacisk na żmudne powtarzanie misji i zabijanie przeciwników, aby zdobyć lepsze przedmioty, czy zwiększyć poziom naszej postaci. Niestety, właśnie w tym aspekcie leży pies pogrzebany, gdyż gra, która miała być ogromna, a wręcz nieskończona, okazała się zaledwie skrawkiem tego, czego oczekiwaliśmy. Powtarzalność bije na każdym kroku, przeciwnicy podzieleni są na 4 frakcje, które znacząco się od siebie różnią. Jednak poszczególnych gatunków oponentów jest tak mało, że nie ma to większego znaczenia. Walka z każdym wrogiem wygląda podobnie i jedynie bossowie oraz granie na najwyższych poziomach trudności wymusza taktyczne myślenie i planowanie kolejnych ruchów. Misji jest tak mało, że powtarzanie ich, aby zdobyć lepszy sprzęt, z czasem staje się irytującym obowiązkiem. Także tak reklamowana kooperacja została tutaj potraktowana po macoszemu. Żadna z klas postaci nie posiada umiejętności, które stworzone zostały do pomocy innym. Jedynie chroniące przed ostrzałem wroga pole siłowe Tytana oraz pieśni ognia Warlocka mają jakikolwiek wpływ na naszych przyjaciół. Gra ze znajomymi polega więc po prostu na wspólnym pluciu ołowiem, a raczej laserowymi pociskami w rzesze przeciwników i ożywianie poległych kompanów. Mimo wszystkich wad, które opisywałem powyżej, jestem zauroczony w Destiny. Zastanawiałem się dlaczego i doszedłem do wniosku, że głównym faktem opowiadającym się za tą produkcją jest to, że gra w nią wiele osób. Przez ostatni czas praktycznie każdy mój znajomy posiadający PlayStation 4 katuje Destiny i chcąc nie chcąc do nich dołączam. Oczywiście nie znaczy to, że sama rozgrywka nie przynosi mi przyjemności, gdyż model strzelania jest dobry i satysfakcjonujący. Pokonanie bossa po kilku godzinach zmagań cieszy, a zbieranie legendarnego ekwipunku jest wysoko na liście moich priorytetów. Podsumowując, Destiny jest to gra przyjemna, pełna niespójności, powtarzalności i zmarnowanego potencjału.